Wyjaśnić niewyjaśnione. Witajcie. Zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Polskie zagadki kryminalne. Dziś opowiem o sprawie, która jest szalenie zagadkowa. Młoda kobieta znika bez śladu, zostawiając w domu wszystko. Znika niespodziewanie. Nic nie wskazuje na to, że może mieć jakieś problemy. Brakuje motywu, brakuje przesłanek. Kobieta cieszy się dobrą opinią w środowisku, nie ma wrogów. Jednak pewnego dnia po prostu znika. Zaczyna się intensywne śledztwo. Do poszukiwań przyłącza się coraz więcej osób. Mieszkańcy Krakowa zaczynają spekulować i łączyć sprawy z innymi tajemniczymi zaginięciami kobiet. Pomimo wysiłków, sprawa stoi cały czas w miejscu. Dopiero po kilkunastu miesiącach dochodzi do prawdziwego przełomu w śledztwie. Przyczynia się do tego zuchwała kradzież zegarka, która ostatecznie doprowadza śledczych do zaginionej. Zapraszam do wysłuchania historii Małgorzaty Szabatowskiej. W tym materiale chciałbym omówić sprawę zagadkowego zaginięcia. Praktycznie każdy taki przypadek możemy określić mianem tajemniczego, mrocznego i niespotykanego. Jednak ta sytuacja wyjątkowo taką jest. O tej sprawie jest niewiele informacji. Zadziwia brak dużej ilości plotek i teorii spiskowych. Choć jeszcze kilka lat temu tym zaginięciem żył cały Kraków. Gdy Małgorzata zaginęła, każdy słysząc o tej sprawie zadawał sobie pytanie, jak to możliwe? Zaginęła po cichu, zostawiając wszystko. Nic nie wskazywało na to, że może mieć problemy. Nikt nie słyszał, aby kobieta była z kimś skonfliktowana. Sąsiedzi nie zauważyli niczego podejrzanego. To był dzień jak co dzień, taki, jakich było wiele na krakowskim osiedlu.
Gdy prasa zaczęła nagłaśniać informacje o zaginięciu Małgorzaty, na mieszkańców Krakowa padł blady strach. Szybko zaczęto spekulować o pojawieniu się seryjnego sprawcy. Sprawę próbowano łączyć z innymi zaginięciami kobiet. Doszukiwano się podobieństw, cech łączących. Nawet w oprawkach okularów korekcyjnych starano się doszukać klucza do rozwiązania zagadki. Przez wiele miesięcy trwały poszukiwania jakiegokolwiek śladu po kobiecie. Większość prób kończyła się niepowodzeniem. Częściowe rozwiązanie sprawy przyszło niemal przypadkiem. Gdyby nie zuchwała kradzież i dręczące wyrzuty sumienia, prawdopodobnie jeszcze długie lata trwałyby poszukiwania zaginionej. Dlatego w tym materiale postaram się zebrać wszystkie dostępne materiały w jedną całość. Jest to zbiór krótkich informacji, pełnych niedopowiedzenia. Jednak mam nadzieję, że z pomocą Państwa uda nam się wyjaśnić niewyjaśnione. Pamiętajmy, że każda, nawet błaha informacja może mieć znaczenie. Być może ktoś coś widział lub ktoś coś wie. Niedokończony obiad. Małgorzata pochodziła z Cieszanowa. Jest to miejscowość położona w województwie podkarpackim. O samej Małgorzacie wiemy niewiele. Miała ciemne włosy, niebieskie oczy i 160 cm wzrostu. Nosiła okulary korekcyjne. Kobieta ukończyła liceum ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki w Lubaczowie. Po zdanej maturze rozpoczęła studia na Wydziale Studiów nad Rodziną Uniwersytetu Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Prawdopodobnie po ukończeniu studiów przeprowadziła się do Krakowa. Małgorzata zamieszkała na osiedlu Kurdwanów. Kobieta cieszyła się dobrą opinią wśród znajomych i sąsiadów. Była pracownicą banku, który miał swoją siedzibę w centrum handlowym Zakopianka. W pracy była uważana za osobę odpowiedzialną i staranną. 16 listopada 2010 roku była w pracy. Po skończonej zmianie wracała do domu z koleżanką. Było to około godziny 17. Małgorzata chciała jeszcze zrobić zakupy w pobliskim hipermarkecie. Kobiety pożegnały się i każda z nich poszła w swoją stronę. Nazajutrz Małgorzata nie zjawiła się w banku. Takie zachowanie było do niej niepodobne. Kobieta nigdy nawet się nie spóźniała. Jej nieobecność wywołała niemałe zamieszanie. Powagi sytuacji dodawał fakt, że telefon Małgorzaty był wyłączony. Dlatego poproszono jedną z koleżanek, która była najbliżej Małgorzaty, aby sprawdziła, czy wszystko u niej w porządku. Wszyscy martwili się, że coś mogło się stać lub straciła przytomność i potrzebuje pomocy.
Koleżanka Małgorzaty pojechała do jej mieszkania niezwłocznie. Zapukała do drzwi, ale nie było żadnego odzewu. Kiedyś Małgorzata dała jej klucz do swojego mieszkania, tak na wszelki wypadek. Koleżanka uznała, że jest to właśnie taki moment i próbowała otworzyć drzwi. Tutaj pojawiło się pierwsze zaskoczenie. Drzwi wejściowe były zamknięte na dolny zamek. Małgorzata nigdy tak nie robiła. Zawsze przekręcała klucz tylko w górnym zamku. Ten dolny był uszkodzony i często się zacinał. W mieszkaniu nikogo nie było, choć wyglądało tak, jakby przed chwilą ktoś z niego wyszedł. Na szafce stała jeszcze nierozpakowana torba z zakupami. Tymi samymi, które Małgorzata szła zrobić dzień wcześniej. W zlewie stał talerz z niedojedzoną zupą, a w przedpokoju stały wszystkie buty oraz wisiał płaszcz. Nie było tylko Małgorzaty. Wyglądało to tak, jakby ktoś wyrwał ją z domu w trakcie obiadu. Nie zdążyła rozpakować zakupów ani pozmywać naczyń. Wyszła w samym swetrze i spódnicy, bez płaszcza i butów. Co do tego przyjaciółka Małgorzaty miała pewność. Wszystkie jej rzeczy zostały w mieszkaniu. Brakowało tylko czarnej torebki. To niecodzienne zaginięcie. Połowa listopada. Znika kobieta w nieadekwatnym do pory roku ubraniu. Na boso. Zabiera tylko torebkę, a drzwi zamyka na zamek, którego nigdy nie używała. To wszystko wystarczyło koleżance Małgorzaty, aby powiadomić policję. Patrol zjawił się na miejscu szybko. Technicy kryminalni przystąpili do badań mieszkania. W pierwszej kolejności zabezpieczono wszystkie ślady, zebrano odciski palców. Całe mieszkanie przy ulicy Bojki sprawdzono światłem ultrafioletowym. Śledczy szukali śladów biologicznych, aby potwierdzić lub wykluczyć, że w mieszkaniu doszło do przestępstwa. Niczego nie znaleziono, a zabezpieczone ślady przekazano do laboratorium kryminalistycznego. Rozpytano też sąsiadów i znajomych. Niestety nikt nic nie widział, ani nikt nic nie słyszał. Przesłuchano również nieformalnie robotników pobliskiej budowy. Potwierdzili, że dzień wcześniej widzieli zaginioną Małgorzatę Szabatowską. Jednak nie pamiętają, czy widzieli ją z zakupami, czy bez. Zatem nie wiadomym jest, która to była dokładnie godzina. Robotnicy wskazują, że było to około godziny 18.
Poszukiwania Małgorzaty. Poszukiwania kobiety były naprawdę intensywne. Śledczym udało się ustalić, że kobieta posiadała dwa telefony komórkowe. Oba numery sprawdzono pod kątem ostatniej znanej lokalizacji. To tak zwane sygnały BTS. Zwykle pokazują przybliżony obszar od najbliżej znajdującej się anteny telekomunikacyjnej. Ostatnia lokalizacja telefonów kobiety wskazuje, że było to w okolicach zbiornika wodnego na Zakrzówku. Później telefony logowały się w okolicach ulicy Zakopiańskiej, a następnie ulicy Tynieckiej. Znajomi kobiety wzięli aktywny udział w jej poszukiwaniach. W całym Krakowie pojawiły się plakaty z jej wizerunkiem. Liczono na jakiekolwiek informacje, choćby te małe. Szukano punktu zaczepienia, ostatniego śladu. Niestety, pomimo działań wielu osób, sprawa stała w miejscu. Małgorzata jakby zapadła się pod ziemię. Policjanci postanowili przejrzeć wszystkie nagrania z kamer monitoringów z dnia zaginięcia Małgorzaty. Liczono na to, że udało się nagrać moment opuszczania przez nią mieszkania lub osobę, z którą mogła wyjść. Sprawdzono też zapisy kamer środków komunikacji miejskiej. Nigdzie jednak nie ujawniono wizerunku Małgorzaty Szabatowskiej. Grupa śledczych posunęła się nawet do działań niekonwencjonalnych. Udali się po pomoc do Jasnowidza. Na miejscu powiedzieli mu, że szukają ciała kobiety. Jasnowidz odparł, że policja nie szuka ciała, a osoby żywej. W ten sposób uwiarygodnił się w oczach śledczych. Mając niewiele informacji, Jasnowidz doznał wizji. Orzekł śledczym, że ciało znajduje się na polu kukurydzy lub czymś podobnym. Wizja przekazała mu, że zaginiona kobieta pracuje w branży finansowej. Udało mu się nawiązać kontakt z kobietą, a sprawa wyglądała obiecująco. Istniała duża nadzieja na szybkie rozwiązanie jej. W kwietniu 2011 roku przy użyciu specjalnego sonaru przebadano dno zalewu na Zakrzówku. Przeszukano także jego okolice. Do poszukiwań zaangażowano specjalną jednostkę Straży Pożarnej z Legionowa, specjalizującą się w poszukiwaniach ciał. Niestety, i tym razem śledczy nie trafili na żaden ślad. Pokładano w tym miejscu wielkie nadzieje, bowiem była to jedna z ostatnich znanych lokalizacji, oczywiście znanych na podstawie logowań telefonów komórkowych kobiety. Ponownie przesłuchano bliskich Małgorzaty. Przesłuchano też jej znajomych i współpracowników. Być może liczono na pozyskanie nowych informacji lub chciano w ten sposób uzyskać czyjeś nieświadome przyznanie się do winy. Wnikliwie sprawdzono kilkadziesiąt osób, z którymi zaginiona 30-latka miała w ostatnim czasie kontakt.
Pojawił się również wątek na temat życia uczuciowego Małgorzaty. Ten trop zaprowadził aż do Szwajcarii. Tamtejsze służby ściśle współpracowały ze stroną polską. Jednak nie chcę w tym odcinku zgłębiać tego tematu. Uważam, że wątek nie miał potwierdzenia. Brak też jest publikacji mówiących bezpośrednio o tym. Wspomina się o tej historii wyłącznie pobieżnie na kilku forach internetowych. Jednak, aby być do końca rzetelnym, musiałem wspomnieć o wątku uczuciowym. Skradziony zegarek. Do ogromnego przełomu w śledztwie przyczynił się zegarek. W styczniu 2012 roku funkcjonariusze policji zatrzymali pewnego mężczyznę. Był on złomiarzem, a prawdziwy powód jego zatrzymania nigdy nie został ujawniony do opinii publicznej. W trakcie czynności operacyjnych przy mężczyźnie ujawniono damski zegarek. Tutaj mężczyznę ruszyło sumienie. Przyznał zaskoczony funkcjonariuszom, że ukradł ten zegarek odnalezionemu wcześniej ciału. Wskazał policjantom pole na jednej z podkrakowskich wsi, gdzie miało ono się znajdować. Funkcjonariusze, słysząc jego historię, wysłali pod wskazaną lokalizację grupę techników kryminalnych. Ku ich zaskoczeniu słowa mężczyzny potwierdziły się. W wyznaczonym przez niego miejscu ujawniono ciało kobiety. Ciało kobiety o nieustalonej tożsamości przewieziono do Zakładu Medycyny Sądowej w Krakowie. Tam przeprowadzono szczegółowe oględziny oraz zlecono badania DNA. Po kilku tygodniach przyszły wyniki. Niestety okazało się, że odnalezione na polu ciało należy do zaginionej Małgorzaty Szabatowskiej. Lekarz medycyny sądowej określił, że do śmierci kobiety doszło prawdopodobnie już w dniu jej zaginięcia. Oględziny wykazały wiele złamań. Ta informacja ponownie postawiła śledczych na nogi. Teraz sprawa przybrała zupełnie innego obrotu. Gdzieś na wolności chodziła osoba odpowiedzialna za popełnienie tej zbrodni. Ponownie rozpoczęto przesłuchania świadków, choć w tym przypadku sprawa miała już inną kwalifikację. Kilka osób poddano badaniu werografem, czyli potocznie zwanym wykrywaczu kłamstw. Co istotne w sprawie, tylko jedna osoba odmówiła udziału w badaniu. Śledczy nigdy nie ujawnili, kim była ta osoba, ani w jak bliskich relacjach żyła z Małgorzatą.
9 lutego 2012 roku w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha w Cieszanowie odbył się pogrzeb Małgorzaty. Na mszy żałobnej zjawiło się kilkaset osób. Rodzina, znajomi, współpracownicy, mieszkańcy Cieszanowa. Każdy chciał pożegnać Małgorzatę Szabatowską. Nikt z osób zgromadzonych nie mógł uwierzyć w to, co spotkało młodą kobietę. Cały czas wierzono, że sprawca zostanie niedługo zatrzymany i poniesie konsekwencje. Śledczy od początku przyjęli, że za zaginięciem i śmiercią kobiety stoi ktoś z jej bliskiego otoczenia. Tą wersję miało później potwierdzić też laboratorium kryminalistyczne. Obiekt dostał nowy sprzęt, który umożliwiał bardziej szczegółowe badania. Ponownie poddano analizie ślady zebrane z mieszkania Małgorzaty. Zbadano również próbki z jej ciała. Wyniki badań miały wskazać, że sprawca był jej znany. Niestety, dalsze wątki tych ustaleń nie zostały ujawnione. Nie wiadomo, czy były to prawdziwe ustalenia, czy tylko gra śledcza, mająca na celu sprowokowanie sprawcy. W 2015 roku prokuratura rejonowa Kraków-Podgórze po raz drugi umorzyła sprawę Małgorzaty. Mimo umorzenia śledztwa, policja dalej będzie prowadzić czynności operacyjne w sprawie. Na koniec tego materiału chciałbym skierować się do Państwa z apelem. Jeśli wiedzą coś Państwo o wspomnianych sprawach, coś, co pozwoliłoby doprowadzić do ich zamknięcia, nie bójcie się anonimowo skontaktować. Mogą Państwo to zrobić, pisząc na adres e-mail zamieszczony w opisie każdego materiału lub bezpośrednio pod numerem telefonu 997. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Trzymajcie się.